Rozumiem, że pani nie zna znaku B1 i prowadzi pani kursy prawa jazdy, tak? Dzień dobry panu instruktorowi. Dzień dobry panu. Pan instruktor kursanta uczy przepisów?
Dzień dobry panu. Dzień dobry panu.
No, dzień dobry panu.
Pan się przedstawi?
Nie, nie przedstawię się, ale...
Dlaczego się pan nie chce przedstawić? To jest parking tutaj, to jest parking, widzi pan?
Bo nie muszę panu się przedstawiać. Nie, to nie ma parkingu. Nie, to jest chodnik.
Jest parking, to jest wjazd na parking, tak.
Nie, to jest chodnik, proszę pana.
To jest wjazd na parking.
Parking jest tam.
Minimum 1,5 metra ma być dla pieszych. Może pan sobie zmierzyć 1,5 metra, tak? Gdzie pan?
Chodnik z dala od krawędzi jezdni.
Ile tutaj jest? Ile tutaj jest? 1,5 metra.
Chodnik z dala od krawędzi jezdni, proszę pana.
Słucham?
Artykuł 47. Chodnik z dala od krawędzi jezdni. No. To będzie sobie pan na Waliców wyjaśniać, tak?
No.
No, no to świetnie. Co pan tak biegnie? No. Na Waliców już pana znają, czy jeszcze nie? Jaka ta szkoła? Lauto.pl. L-Auto. Żeby nie było wątpliwości, parking jest tam, a nie tu. Tu jesteśmy na chodniku.
Już nie, już nie, nie, nie.
No nie no, nagrałem, bo pan twierdzi, że to jest parking. A to jest chodnik. No ciekawe. No jest chodnik, jak najbardziej jest chodnik. Jazda po chodniku z kursantem. Jazda wzdłuż po chodniku. Jazda wzdłuż po chodniku.
Wjazd na parking. Tu ma pan wjazd na parking, pan się przesunął z drogi.
Nie, proszę pana. Nie, to jest chodnik.
Jedziemy dalej. A tu jest wjazd.
Jedzie pan po chodniku. Nie, proszę pana, tu jest chodnik. Stal od krawędzi jest. Jazda wzdłuż chodnika.
Jedziemy dalej. A nie, to jest wjazd, to jest parking tutaj.
5 punktów, proszę pana. Nie, parking jest tam. Jeśli pan znaków nie zna, to pan...
To jest parking. Droga wewnętrzna.
Nie, proszę pana, jest pan na chodniku.
Jest pan na chodniku i popełnia pan właśnie wykroczenie za 5 punktów.
Nie, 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 nie. To jest wjazd na parking, jest to droga wewnętrzna, jest to parking.
Nie, proszę pana, tu nie ma żadnego parkingu.
Tutaj chodnik jest szary, proszę pana.
Nie, nie ma parkingu. Dobrze pan wie, że...
Chodnik jest wyznaczony szarą kostką, a czerwoną tak.
Nie. Nie, proszę pana. Parking jest wyznaczony przy krawędzi jezdni. Ma pan tam znak. Nie zna pan znaków, jest pan niekompetentnym.
Ale proszę, denerwuje pan moją osobę, rozumie pan, z którą tutaj współpracuje.
Może pan sobie to... Tak, a pani radzę zmienić instruktora, bo on nie zna przepisów, proszę pani, i panią źle nauczy.
Na pewno pan zna najlepiej.
Tak, znam przepisy, proszę pana. O, zaraz będzie stłuczka na chodniku. No brawo. No zaraz stłuczka na chodniku będzie.
A tutaj już nie chodzi.
Nie, to jest chodnik, proszę pana. Tak, oczywiście to jest chodnik. Chodnik, proszę pana.
Jest różnica koloru.
Nie, proszę pana, to jest chodnik.
Ja mam zamówienie i myślałem, że ta pani, no.
Już ruszamy, proszę pana. Czemu pan nagrywa?
Pan jest instruktorem?
Co?
Pan jest instruktorem?
Czemu pan nagrywa?
Dla policji.
O jest, naprawdę?
No naprawdę. Nie widzę pan przejścia i zakazu? Widzi pan.
No to się przesiadamy, no.
No wiem o tym.
Nie, nie znam tego.
To się robi, proszę pana, tam jest wolne miejsce parkingowe.
Nie zmieściłbym się.
Aha, no to trudno, to na jezdni, wie pan. W dozwolonym miejscu. 10 metrów od przejścia.
No nie znam tego miejsca, no.
Ale 10 metrów od przejścia. Ma pan prawo jazdy w ogóle? Nie ma pan. Będzie wezwanie. Gratulacje. Proszę pana. Przejście dla pieszych. Zakaz zatrzymywania się. Będzie pan gwiazdą. Instruktor nauki jazdy. Duma zawodu. I jak mają kierowcy jeździć, jak tacy uczą.
Przepraszam. Kto płaci mandaty u państwa? Dzień dobry.
Mam do pana pytanie. Może pan to wyłączyć?
Nie, nie mogę.
To pan jest straszliwy, powinien pan się już leczyć, wie pan?
Słucham?
Powinien pan się, że nie wolno panu fotografować ludzi, nie wolno.
Wolno, wolno, wolno. Właśnie byłem, wracam, wie pani, z policji, gdzie składałem zeznania w sprawie jeżdżenia po tej ulicy.
I co pan dodaje?
Co mi to daje, że nie rozjeżdża, tacy jak pani nie rozjeżdżają ulicy Zabytkowej, wie pani? To tam jest znak B1. Wie pani, co on oznacza? Pani podobno jest instruktorem.
Wie pan co?
Jest pani instruktorem, tak?
Może pan pójść do pracy i zacząć pracować?
Jest pani instruktorem?
Czy może pan zacząć pracować, a nie robić takie coś?
Jest pani instruktorem? Jest pani instruktorem?
Kim pan jest? Kim pan jest, pytam się pana.
Jest pani instruktorem, tak? Nie.
Pan jest chory, wie pan?
Czy zna pani znak B1?
Czy wie pan, że mam zadzwonić na karetkę pogotowia, pana zabrano?
Nie, lepiej pani zadzwoni na policję 997 i
Nie będę z panem dyskutować, bo pan jest naprawdę chory.
rozumiem, że pani nie zna znaku B1 i prowadzi pani kursy prawa jazdy, tak?
Czy może pan przestać mnie... Zabiorę panu ten telefon i...
Uważaj.
Proszę to wyłączyć.
Nie.
Proszę to wyłączyć natychmiast.
Nie, mam prawo nagrywać.
Nie ma prawa pan nagrywać mnie.
Mam prawo nagrywać, oczywiście, że mam prawo.
Nie. Właśnie, że nie. Ze zezwoleniem moim.
Mam prawo.
Nie.
Nie, nie mam prawa publikować pani wizerunku, ale nie potrzebuję go publikować, proszę pani.
Nie. No więc właśnie. No więc właśnie.
Ja go nie zamierzam publikować.
Proszę to wyłączyć. Zadzwonię zaraz na policję, że pan robi takie zdjęcia.
Proszę bardzo, pani dzwoni.
No więc właśnie.
Natychmiast.
Proszę to w tej chwili wyłączyć, powiedziałam.
Natychmiast. Nie, nie zamierzam. O, tam idą strażnicy miejscy, wie pani?
No to ja zadzwonię do nich i przyjdą do pana i pana zamkną. Za pana zachowanie.
Oczywiście, oczywiście.
No.
Czyli rozumiem, że pani nie zna znaku B1 prowadząc kursy, tak?
Ja z panem nie będę dyskutowała, bo pan jest po prostu chory obsesyjnie, dosłownie. Tak to mogę nazwać, tak.
Tak? Czyli rozumiem, że pani...
Ma pan obrączkę, ma pan żonę, powinien pan pracować, a nie stać.
No ja pracuję.
To nie jest praca.
Owszem, przechodziłem właśnie tędy i widzę, że...
To jest donosicielstwo, to co pan robi, tak.
Nie, nie, pani jest przestępcą, proszę pani.
Pan jest donosicielem.
Bo pani jeszcze nie... Tutaj nachodzi i dotyka.
To jest skandal, jak się pan zachowuje? Nie wolno panu nagrywać mnie.
Wolno mi nagrywać.
Nie wolno. Nie wolno.
Oczywiście, że wolno mi nagrywać, jak pani popełnia wykroczenie.
Nie wolno mnie, powiedziałam panu, nie wolno, nie ma pan takiego prawa.
Proszę pani wyjaśnić sobie tutaj z panem strażnikami.
Ale ja nie będę z panem w ogóle rozmawiać.
Ale pani nie musi ze mną rozmawiać.
No więc właśnie.
Dzień dobry panowie. To pani tutaj jeździ, prowadzi kursy prawo jazdy na tej ulicy.
I tu zawracam, nie, zawracam tutaj, proszę pana.
Za zakazem. Za zakazem, proszę pani. 4 razy pani to zrobiła.
Ale dlaczego pan to robi? Pytam się pana. Pan się zajmie pracą osobistą, ma pan żonę, dzieci, proszę się zająć swoją pracą, a nie jeździć.
Popełnia pani wykroczenie. No. Pani zajmij się swoją pracą, bo nie jest niekompetentna.
I pan tutaj, pan... Nie będę z panem dyskutować, proszę to wyłączyć, powiedziałam.
Nie zamierzam.
Bo za to pana, no ale musi pan to wyłączyć.
Nie, nie muszę.
Nie może pan nas nagrywać.
Aż mi się bateria nie wyczerpie. Może pan mi wyjaśnił znaczenie znaku B1, pani instruktorce.
Dobra, nie będę dyskutować w ogóle. Nie będę z panem w ogóle dyskutować, proszę pana, bo...
Proszę pani, 250 zł, 5 punktów. Prawda? Tyle kosztuje? Tak?
No nie.
Słucham?
No nie.
Nie.
B1.
Od 20 do 500.
No.
A, do 500.
Bo za B2 jest 250.
No widzi pani. Pani 4 razy tutaj z kursantką przejechała.